Cześć. Im więcej światła, tym mniej glonów. Wydawałoby się, że to bzdura. Ale u mnie okazało się to prawdą. O co chodzi? Głównie o moje anubiasy i bucefalandry. Nie ukrywam, że na, zwłaszcza na starych liściach jest na nich trochę glonów, trochę krasnorostów, ale w takich ograniczonych, rozsądnych, nazwijmy to, ilościach, ale oczywiście są, nie będę ukrywał, że nie ma w ogóle. Są to rośliny wolno rosnące, więc tym bardziej podatne na, na to, żeby po pewnym czasie na starych liściach tworzyły się takie glony, ale no wygląda to jak wygląda. Oczywiście nie przeszkadza mi to w jakichś tam, nie wiem, nie wiem jaki bardzo mocny, mocno, no toleruję to tak naprawdę, bo nie mam wyjścia. Nie jest to jakaś tam tragedia. Chociaż pewnie, że wolałbym, żeby ich nie było. Bo nie ma to jak ładny zielony listek, a nie z czarnym obramowaniem. No oczywiście rzecz gustu. Ale u mnie anubiasy i bucki zauważyłem od jakiegoś czasu, że mają mniej glonów, liście wyrastają yy, i nie obrastają glonami. Te liście, które już tam wyrosły, to są już w pewnym sensie stare, bo mają tam powiedzmy yy, no dwa trzy miesiące takie liście, to już w poprzednim, przy poprzednim oświetleniu już one zaczynały delikatnie tam się te glony pojawiać, a tutaj tego nie ma. Te liście są czyste, a oświetlenie jest mocniejsze. W opisie i na końcu tego filmiku zamieszczam Wam link do filmiku, gdzie wyjaśniam, jakie mam oświetlenie tutaj w tym zbiorniku, jak i czym świecę. I do tej pory świeciłem dwoma beleczkami na bardzo słabe te belki, to są belki Sunsuna. One działają elegancko, nic się z nimi nie dzieje, tylko że no, światło da, dawały takie no, dość nędzne. A mimo to pojawiały się glony. W momencie, kiedy zostawiłem jednego Sunsuna, a zamiast tego drugiego odpaliłem dużo mocniejszego Sinkora, glony zaczęły znikać i liście zaczęły rosnąć czyste. I o co chodzi? Tak do końca nie wiem, o co chodzi, no ale jakieś tam wnioski z tego wyciągam. I pierwszy wniosek jest taki, że Ważne jest, gdzie jest posadzona roślina. To znaczy, w jaki sposób oddziaływuje na roślinę światło. Czy jest to bezpośrednie działanie, czy jakieś rozproszone. Wiemy, że diody świecą, ledy świecą bardziej punktowo niż na przykład świetlówka. Więc jeżeli taka roślina, taki anubias, tak jak było u mnie, będzie rósł bezpośrednio pod tą belką, to pomimo tego, że światło jest stosunkowo słabe, to glony mogą się pojawić. Czyli ważne jest, gdzie mamy ustawione oświetlenie i gdzie mamy rośliny, jak to oświetlenie pada na rośliny. Druga rzecz, ważny jest przepływ wody. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że jeżeli przepływ wody jest mocniejszy w tym momencie, jeżeli mocniej opływa na przykład te anubiasy i bucefalandry, to jest, wychodzi im to na korzyść, bo właśnie tych glonów jest zdecydowanie mniej. Praktycznie na nowych liściach i takich liściach sprzed kilku miesięcy praktycznie ich nie ma. Wtedy, tam gdzie one rosły, woda była, prąd wody był bardzo słaby. To była woda bardziej stojąca niż płynąca, no bo były tak, powiedzmy, delikatnie schowane. W tym momencie mocniejsze światło, ale inne padanie tego światła i mocniejszy strumień wody spowodowały wyraźny efekt w ograniczeniu liczby, w znacznym ograniczeniu liczby glonów na tych dwóch roślinach. Bo z pozostałymi roślinami nie było problemów. Tam te glony się nie pojawiały. Dopiero tylko na tych wolno rosnących roślinach u mnie pojawiały się na tych starych liściach glony. Także takie rzeczy jak prąd wody, przepływ wody i konkretne miejsce oświetlenia, gdzie pada światło i jak dużo tego światła pada, też warto wziąć pod uwagę, sadząc rośliny lub po prostu próbując walczyć z glonami, zastanawiając się, skąd się te glony biorą. No to właśnie mogą być na przykład stąd. To dzisiaj tak krótko. Trzymajcie się, cześć.